Cześć, tu Karolina. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim kocim albumem. Już leżała u mnie bardzo długo ta kolekcja i pomyślałam, że zrobię z niej album dla mojej kuzynki. Ona ma siedem latek, ale jest właśnie straszną kociarą i na pewno jej się taki album spodoba. Dołożyłam właśnie, jako że to taka mała dziewczynka, tutaj takie wstążki, niebieską, żeby pasowała tak trochę do kolekcji. Taka zielonkawa, taki gnieciuch. Tutaj ta różowa to też gnieciuszek. Taka w kropeczki, żeby coś tu się właśnie działo i taki pomponik. Ona właśnie uwielbia różowy, dlatego tutaj na różowo jest pomalowany, pomalowana ta baza tekturkowa, ona jest chyba z latarni morskiej. Już właśnie Wam kiedyś mówiłam, że mam po prostu takie mm, bazy, które kupiłam dawno temu. No i żeby tak właśnie nie leżały, no to zaczęłam je wykorzystywać. E, więc tak, tutaj są powycinane łapki yy, i pociągnięte glossy akcent. To zawsze po swojemu, <laughs> żeby też pamiętała yy, o tym. Yy, I taka kompozycja z takich kotków, niektóre są podniesione i tutaj napisy na płasko, żeby się odznaczało. Tutaj właśnie podkleiłam jeszcze takim siwym. I tak to wygląda. Zawiązywana też jest na różową wstążkę gnieciuszka. I właśnie starałam się pomieszać to z taką kolekcją papierów z Actiona, którą kupiłam na walentynki z myślą o walentynkach, ale że jej nie wykorzystałam, to takie serduszkowe papiery wykorzystałam, bo tutaj też w tej kolekcji pojawiają się serduszka, więc pomyślałam, że będzie to pasować. I tutaj z resztek dokleiłam taki paseczek, włożyłam taką matę, którą miałam też z tej kolekcji Kocie Sprawy. Tutaj jest też niedoklejone, więc może sobie tu nakleić zdjęcie, a to po prostu taką jako dodatkowo coś nakleić czy napisać. Baza ma czternaście i pół na czternaście i pół. I tutaj te napisy, one są ogólnie wszędzie nie, nie podoklejane. Wszędzie jest miejsce zostawione, także można sobie spokojnie pod to zdjęcie podsunąć. I tutaj dokładnie tak samo też są niedoklejone. I tutaj też jest ten różowy papier, taki świecący.
Tutaj jest taka mata, taki stoper zrobiony. Tutaj też jest niedoklejone. I wszędzie są, na każdej stronie praktycznie są te napisy. Chciałam ją wykorzystać właśnie tak jakby do końca. No, bo tak jak mówię, no wiem, że na pewno jej się to spodoba, więc nie jest to takie przesadzone, myślę. Tu jest napis słodziak, też jest kotek. Tutaj jest taki mały, tak z tych elementów do wypchnięcia. Kotek z rybką. Nie ma przeciętnych kotów napis. Klej tutaj. I tutaj też jest mata, też z tych dajkatów gotowych. To nie człowiek ma kota, ale kot ma swojego człowieka. Ta kolekcja właśnie ma też takie jakby <laughs> sentencje do wycięcia, więc też je jak najbardziej wykorzystałam. Tutaj zrobiłam z takich resztek, bo część wykorzystałam, a część mi zostało i to chyba było nawet tak. A ja to po prostu przecięłam na pół jako takie małe tagi. Nie robiłam tutaj dziurek, nie przywiązywałam niczym, żeby właśnie ten album nie był za gruby. Życie z kotem jest źródłem nieustającej inspiracji. Też tutaj jest niedoklejone. Tutaj tak samo. Tutaj te elementy do wypchnięcia. Maty. Kocie figle. I tutaj też futrzak. I też te dajkaty. Tutaj następne. A tutaj trochę się pobawiłam i podoklejałam do tych baloników sznureczki, żeby tak jakby taki efekt trzy D. Tutaj jest taki, tak. Też właśnie z tych do wypchnięcia. No tak jak mówię, wszystko praktycznie to wykorzystałam. Mylić się jest ludzkie, miauczeć kocie. I tutaj też, to też ja sobie tak ponaklejałam. I ostatnie strony. Dobra zabawa. I tutaj też właśnie te tagusie malutkie. Aha, bo właśnie te, one były za długie i chyba tu jest właśnie połowa z tego. E, znaczy połowa, kawałeczek z tego zostało. Tutaj zawsze znajdzie się miejsce na jeszcze jednego kota. <laughs> I właśnie tak. Tak to wygląda.
No myślę, że jej się spodoba, mam nadzieję, że wykorzysta to. A to takie zabawne mi się wydaje dla takiej dziewczynki. No i nie byłabym sobą, jakbym właśnie nie wykorzystała naprawdę do, do końca tej kolekcji. Zostały mi chyba tylko dwa takie napisy z tego. Miałam małą kolekcję właśnie i te elementy do wypchnięcia. No i tak właśnie wykorzystałam. I tu jeszcze są takie kartki. Tu się świecą gdzieniegdzie. Dziś jest piękny dzień. I tutaj z fabryki dekoru wykorzystałam brokat. Żyj po swojemu. I też właśnie te sznureczki. I też farbki z fabryki dekoru. Śpiesz się powoli. I tutaj się świecą glossy akcent gdzieniegdzie. Dla Ciebie. To jest z kolei napis, też mi został z Craft O'Clock. Z tej chyba, no z jakiejś tam kolekcji. Też te farbki z fabryki dekoru, łapki się świecą. Aha, to jest już, to, to już nie jest napis. No i tak, e, no widzicie, jeszcze pięć kartek z tego zrobiłam, z takich resztek, które mi zostały. I to już właśnie była taka ostatnia kartka, gdzie naprawdę już właśnie takie paseczki wykorzystałam. Myślę, że fajnie to wygląda. No i to tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia niebawem. Pa, pa!